It's Uncle Longbeard, Uncle Longbeard's groove. Gimme, gimme, gimme that open road smooth. It's Uncle Longbeard, reckless and free. Gimme, gimme, gimme that highway breeze.
Dzień dobry wszystkim. Tu radio Wujek Długa Broda. Dzisiaj zamierzam pogadać z wami o czymś, co jest dosyć istotne na wyprawie, na którą się udaję. Jak wiecie, zapewne jadę na pięćdziesiąt dni z okazji moich pięćdziesiątych urodzin. Jak nie wiecie, to tu jest link. No i na tej wyprawie może być nawet powyżej czterdziestu stopni. Środek lata, lipiec, sierpień, a my w Turcji, na Bałkanach jest tam raczej ciepło. Zatem potrzebuję się jakoś zabezpieczyć przed takimi upałami. No i teraz, moi drodzy, po pierwsze, mam już białą meszową kurteczkę, którą możecie pamiętać z zeszłego roku. O, tutaj ją widać. Ale postanowiłem ją też nieco upiększyć, o tym nieco później. Tymczasem powiem wam o t-shirtach i o bluzach z długim rękawem, bo te też są przydatne na wyprawie. No i tutaj mam piękną bluzę Triumpha w paseczki, prawda, elegancja, Francja. Powiem wam, co się stanie z taką bluzą jak ta w czterdziestostopniowym upale. Ano, spocę się w tym jak świnia i za chwilę będę miał takie solne wykwity tu i na plecach. I wszystko w tym kolorze bluzy, a zwłaszcza już przy czarnych t-shirtach, no jest masakra, po prostu widać to jak nie wiem co. Tymczasem dwa lata temu, kiedy byliśmy w podobne upały we Włoszech z moim przyjacielem Pawłem, to tam Paweł pokazał mi jedną sztuczkę, że należy mieć białe bluzy i białe t-shirty, bo na nich nie widać soli. A ja do tego dołożyłem jeszcze jedną rzecz, że bluzy do ćwiczeń fizycznych wszystkie są z poliestru, a nie z bawełny, bo pozwala to łatwiej odparować pot. Zatem robię wielką próbę i kupuję ciuchy, które są bardziej zdatne do upału i do ćwiczeń. I zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Dobra, stop. To wcale nie jest takie proste, ale uprościłem nieco. Ciuchy sportowe są z mieszanek poliestru, albo też tam czegoś innego. Mniejsza z tym. Niektórzy też twierdzą, że bawełna mimo wszystko jest lepsza, no bo w upale spocisz się, jesteś mokry, a wtedy zaczynasz jechać i cię chłodzi. To oczywiście nie miałoby sensu do zwyczajnych ćwiczeń fizycznych, ale na motocyklu cholera wie. Ja sprawdzę i jedne, i drugie i powiem wam, jak to zdało egzamin. Natomiast wracając do tematu, postanowiłem kupić trochę ciuchów z nowoczesnych tworzyw.
Jest tylko jeden problem. Wszystkie te bluzy, wszystkie te t-shirty wyglądają dość tak sobie. Zatem co?
A no nic, no przecież nie kupię tego. Co ja chcę wyglądać jak superbohater? Przecież to jest bluza jak dla bohaterów z filmów Marvela. Albo dla szturmowców Imperium.
A ja chcę mieć coś zwyczajnego. Więc kupiłem oto. No nic innego się nie dało kupić. Nie ma jakichś zwykłych, prostych, ale fajnych bluz na motocykle. Zatem trudno. Zdecydowałem, że wolę jednak takie proste, bo przynajmniej nie wyglądam jak gruba wersja Spidermana albo meksykański wrestler. A właściwości tych koszulek są dokładnie takie same. Aczkolwiek, no nie byłbym sobą, gdybym czegoś tu nie wymyślił.
Kupiłem, zobaczcie, taką oto farbę. No i co? I zabieram się do roboty i coś po tych koszulkach pomalujemy.
Ale, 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 zanim dojdziemy do efektów, trzeba trochę popracować. No więc najpierw komponujemy, przymierzamy, patrzymy co gdzie jak. A szablony? Szablony były z eBaya, ale coś tam zrobiłem też sam. No nic, pora na malowanie. Chociaż może by lepiej tak przykleić ten szablon. Chyba będzie lepiej. No i jedziemy z koksem. Powiem wam szczerze, sam byłem ciekaw, jak to wyjdzie. Tak za młodu robiło się takie koszulki, ale szablony nie były tak dobre, nie były wycinane laserowo, a ja po prostu psikałem sprayem z puszki. Zatem... No kurde, całkiem fajnie to wychodzi. Oczywiście ma klimat starych koszulek, ale jest git. Zatem jedziemy dalej, tym razem po kurtce. No i jest tu trudniej, bo jest nierówna. No i też ten gruby poliester z kurtki niestety trochę rozlewał tą farbę, więc nie było tak prosto. No tutaj to troszeczkę widać. Ale to tylko jak się ogląda to z bardzo bliska. Ale spokojnie, spokojnie, coś jeszcze z tym zrobimy, także będzie git. No właśnie, ta naszyweczka pójdzie w miejsce napisów Wajze i od razu będzie lepiej. Tymczasem, o zobaczcie, w ogóle to jest plecak na wodę. Tani, z AliExpress, ale jasny, więc nie powinien się nagrzewać.
No i tu taka szybka wstawka. Jak jechaliśmy do Włoch, to po prostu napełnialiśmy sobie butle z wodą. Prawie w każdym gorącym kraju po prostu są źródła czy studnie z wodą i można sobie napełnić butlę. Natomiast problem napełniania butli jest taki, że przypinasz tą butlę potem na motocykl i zanim się ponownie zatrzymasz, to woda znowu jest gorąca, a w plecaku po prostu zdążysz ją wypić.
No i z tym plecakiem też miałem problem, że farba się rozlewała. No ale nic to, jedziemy z kolejną rzeczą, malujemy dalej szachownicę, ale teraz zobaczcie, dokonuję sztuki malarskiej. O, ciekawe co z tego wyjdzie. Zobaczymy?
I jak? Może być? Bardzo dobrze, trzy plus. Zatem do pełnej kompozycji dorzuciłem jeszcze napis Triumph i teraz już jest ładnie. Ale postanowiłem zrobić coś jeszcze na rękawach i tutaj elegancki napis z pojedynczych literek. Ciężko się to robiło, ale jakoś wyszło. A tu szachownica na t-shircie do zamaskowania idiotycznych pasków. Wydaje mi się, że wygląda to całkiem fajnie. No i wszystko już schnie na wieszakach. Bardzo dobrze wyszło, moim zdaniem oczywiście. Teraz pozostało tylko potraktować to suszarką do włosów, bo tak podobno trzeba zrobić. Szkoda by było, gdyby za szybko to zeszło. A teraz cyk. Przy okazji zrobiłem sobie jeszcze krótkie spodenki. No i już możemy podziwiać wyniki pracy. Czy to już wszystko? Tego nie wiem, może jeszcze kiedyś coś dorobię. W końcu szablony mam, farbę też mam. Na razie na pewno wystarczy. Zobaczymy później. No dobra, do śpierdzielenia, pora zobaczyć, jak to wyszło. O, a przy okazji, jaki piękny młody pan. Nie, tam wcale nie było widać brzucha. To nieprawda.
Thumbs up.
No ale żarty żartami, myślę, że wszystko wyszło całkiem git. No i tak, jeszcze jedna ważna sprawa, żeby nie było. Wszystkie te ciuchy to nie są jakieś tam zupełnie przypadkowe, tanie ciuchy. Wszystkie te bluzy i t-shirty to są moisture wicking, czyli szybko odparowujące w teorii. A przy okazji nie było to drogie. Więc wydaje mi się, że ta robota była tego warta. No sprawdzimy oczywiście w praniu, ale tymczasem jestem zadowolony. Co myślicie? A no i jeszcze jedna sprawa. Kolorystyka też jest tu istotna. Nie chciałem, żeby wszystko było białe. Chciałem trochę różnych kolorów, ale wszystkie takie, żeby się nie zgrzewały w upałach, ale też, żeby solne wykwity od potu nie były na tym w ogóle widoczne. A, no i jeszcze jedna ważna rzecz. Gdyby ktoś chciał mi zarzucić, że sobie popisałem jakieś marki motocykli, których w ogóle nie mam, to chciałem wam powiedzieć, że nigdy nie miałem koszulki z nazwą motocykla, którego nigdy nie miałem. B S E mam wciąż, a Triumpha też miałem. Mam też jeszcze koszulkę z Royal Enfieldem. I Enfielda już nie mam, ale miałem go bardzo długo. I kto wie, czy jeszcze nie będę miał. A szachownica? A szachownica to po prostu ozdobnik. Jak już się czepiać, to jeszcze karty. W karty lubię grać. I tyle w temacie. I jak taki komplecik, co myślicie? Tu jeszcze tylko z szachownicą, jeszcze trochę tą kurtkę poprawię i powinno być jeszcze lepiej. Tadam! Na koniec dodałem naszywki zamiast tych napisów i teraz jest git.
Naprawdę mi się ta kurtka zaczęła dużo bardziej podobać. Wydaje mi się, że nabrała charakteru, bo wcześniej była jakaś taka zwyczajnie za prosta. Co myślicie, mam rację czy nie? No mi się wydaje, że mam, ale ja to w ogóle dziwny jestem. I to by było już prawie wszystko na dzisiaj, ale przy okazji kompletowania jasnych ciuchów przypomniałem sobie jeszcze o jednej rzeczy. Ochrona karku, bo przypomniało mi się, jak w zeszłym roku wracając z Polski do Anglii, spaliłem sobie kark jadąc non-stop pod słońce. I w końcu też założyłem osłonę karku, ale miałem tylko ciemny ten komin. A teraz? A teraz wchodzę ja, cały na biało, <laughs> czy jakoś tak. Ale żeby właśnie nie być takim oszołomem całym na biało, pomyślałem, że fajnie jest mieć jasne kolory na upały, ale dobrze je też rozbić jakimiś wzorami, napisami, czy też innymi bzdurami. I to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć, do następnego razu. Do zobaczenia.
A w kolejnym wideo, w kolejnym wideo weźmiemy na tapetę spodnie, bo to też jest temat rzeka, jeśli chodzi o upały. Na razie, cześć!